Dobra, jak to jest?
Cześć Jola.
O właśnie, jest u mnie gość znakomity, brodaty, który się zapalił do zbierania bursztynów.
Zapraszam na kanał. Jest Andrzej, patrz.
Tam jest jego kurcze znalezisko, już trochę jest tego wszystkiego. No i co, pora teraz po zbieraniu, kolejny etap to jest zaglądanie do środka. Co ten bursztyn ma w środku, prawda? Kora, a wnętrze to są dwa różne światy.
Dokładnie.
Po przetarciu z zewnętrznej strony widzimy dopiero, co jest w środku. Dobra, zabieramy się za robotę.
Mega mistrzostwo. Cześć Agnieszka, cześć
Ja muszę okularki założyć.
Cześć Krzysiu.
Teraz tak, czy ja widzę tutaj wszystko?
Cześć Jola. Magnetyczny Szczecin, Siemka. Cześć Dariusz.
Dobra, odpalamy. Zobacz, zobacz, jaką robotę robi obudowa.
Szkło.
Nie to, że pyłu nie ma, to jeszcze kurczę, ja nie muszę krzyczeć.
No, faktycznie.
A wcześniej ja w słuchawkach robiłem. Dobra. Tak.
Spokojnie sobie działa, ja tu będę tylko pokazywał.
I teraz tak, spokojnie, powolutku, ale mówisz tak, bo struktura czerwonego, ja ci mówiłem, że jest dosyć krucha.
No.
Będziesz mocno płakał, jak on się rozpadnie?
Nie będę płakał.
Dobra.
Ja jestem ciekaw właśnie. Ale zapach.
Zobacz, tu już mi odpadło samo, nie?
Tak, no to on ma tylko 50 milionów lat, to się miał prawo zepsuć.
Tak jest.
Także jeszcze nikt u Andrzeja na żywo nie był.
Nie, tu jeszcze nikogo nie było.
Jaskinia jest w takim miejscu, że tajne przez południe. Cześć Iwa, cześć Joanna.
Co jakiś czas niestety trzeba będzie przecierać szmatką, bo...
Ja ci będę asystował. Jak lekarzowi, wiesz. Aha, z tej strony.
Spoko, spoko. Tak, bo to wiesz, wyciąg on robi swoje, ale on jest jednak troszeczkę za słaby.
Ale zapachniało. Ło.
No. Czuć, nie?
No.
Jest moc.
To jest.
Dostałem pytanie, do czego to można porównać. Czy to jest żywica? Czy to porównać do żywicy?
Nie.
No właśnie, to jest to.
Nie wiem, między kalafonią a czymś innym, ale nie wiem.
Tak jest. Albo żywica razy 100. I jeszcze bogatszy aromat, prawda?
Dokładnie. Hej Czarna, cześć. Cześć Kamil, witam. Cześć Greg. Krzysiu jest, siema. Iwa, Iwa. Joanna. Może chwilę popatrzymy, a resztę zobaczycie na filmie u Andrzeja i u mnie.
Tak jest.
Co z tego wyjdzie? Ciekawy jestem. No. A chyba 3 tygodnie się umawialiśmy. Dzięki Robertowi się udało.
Dobra, ja bym jeszcze tutaj wziął kształt, skorygował lekko, bo zboczenie zawodowe powoduje to, że ja w każdym bursztynie widzę jego przydatność do biżuterii albo jego nieprzydatność.
Coś duży blinie. Wezmę się duży do ciebie.
I troszeczkę, troszeczkę tylko skoryguję. Poza tym on taki ostry nie może być, bo będzie miał wtedy ostry chęć do łamania się, kruszenia. Ja go wyrównam zaokrąglę. To przy okazji będzie troszeczkę bezpieczniejszy pod tym względem. Muszę znowu tutaj przetrzeć, żeby było wszystko widać, bo kurczę to... A w ogóle jak tego nie miałem kawałka plastika, słuchaj, taką mi ścieżkę robiło z tego pyłu, że nie szło w ogóle robić.
Czyli to i tak, wiesz, nie samo szlifowanie, trzeba pamiętać o widoczności, o tym wszystkim.
Trzeba, tak. Ja pierwszy film zrobiłem, kurczę, potem patrzę, nie no, mówię masakra. Nic nie widać. No i oczywiście to, tu się trzeba przyzwyczaić, wiesz.
No.
Krzesło mam troszeczkę za niskie, tamte miałem fajne, ale kurczę mi połamały mi się te stópki cholerne.
Aha, bo się ustawiało.
Muszę sobie teraz, kurczę, nowe kupić.
Kółeczka ci to było łatwiej.
Ale to mi połamało, wiesz, żeby kółeczka, to ja kółeczko mam, ale tam... To jest na przykład sklejka, to jest doklejenie, nie?
Aha.
I to trzeba się tego pozbyć.
Aha, czyli dokapało sobie powierzchnię.
Tak, dokapało. To widać nawet, wiesz, struktura jest inna, palcem wezmę to...
No, no. A dlatego to się nazywa sklejka.
Tak, dlatego sklejka. Ale w sklejce są, kurczę, właśnie inkluzje.
No, a faktycznie, bo siadła mróweczka i do...
I zobacz, i zobacz. Już tego doklejonego nie ma, już go nie ma, nie? Tu jeszcze zostało. Jak płytkie, to ja się staram to wybrać.
Mhm.
Jak głębokie, nawet nie próbuję. Bo to nieraz idzie prawie przez skroś bursztynu.
Mhm. Coś.
Tu też ta sklejka.
Ty to widzisz, ja to wiesz, tak.
Tu też jest sklejka.
A kto by pomyślał, że o 10 rano w sobotę będę przy szlifowaniu bursztynu. To jest...
Widzisz, na to nie można się było spotkać na godzinkę, czy tam na piątkowy wieczór, bo nie, tu musi być dzień wolny.
Nie, nie, nie. Nie, nie.
Dzień wolny musi być.
Dokładnie.
Ja go też nie będę chciał za mocno trzeć, żeby coś z niego zostało.
Ale faktycznie taki sprzęcik tu chodzi, a my możemy gadać szeptem nawet, nie?
Tak. O to mi właśnie chodziło.
Wszystko udoskonalone jest.
Mało prądu, mało pyłu i mało hałasu.
Hałasu w ogóle, nie?
Trzy rzeczy uzyskałem za jednym razem.
Ale to ekspres do kawy i czajnik głośniej chodzi niż twój sprzęt, panie.
Słuchaj, szlifowanie bym na tym etapie zakończył.
Ale już wyłuskałeś takie żyły i w ogóle.
Chociaż tu troszeczkę jeszcze tego, kurczę. O, zobacz panie, co się stało.
No życie. Tak miało być.
To jest właśnie, kurczę, wiśnia.
Ale gałązka musiała być i wiesz, pękło. No życie zdarza się.
Na wskroś. Dobra.
Kawałek kijka, nie? Jakby tam.
Troszeczkę to zaokrąglę.
Przynajmniej co widać, co jest w środku teraz.
Dobra. Teraz weźmiemy spód. Wiesz co, ja spód zostawię na razie jaki jest.
Aha, taki.
Tak.
Aha, no.
To zawsze można zrobić.
No ja wiem, o co chodzi.
Ja zawsze radzę, jak do szlifowania nie robić od razu całego, bo powrotnej drogi nie ma.
Daj.
A dorobić się zawsze można.
No właśnie, dobrze mówisz, bo ty miałeś tam.
I patrz, on leży, on już można go uprawiać nawet, jakbyś chciał, nie?
Ale ja.
A kurczę, jak zrobisz za szybko, no niestety. Dobra, to sobie na razie. Dobra. Idziemy teraz szmata żółta, pasta. Pasta właśnie jest nie do polerowania zgrubnego, tylko wszystko właśnie na finiszowej już robię, nawet to szlifowanie. I teraz tak, trzeba podać pastę. Zobacz. Zobacz, co się
Jaki efekt. Mistrzostwo.
ujawnia się. No teraz pokazuję środek. I na tym likwiduję te wszystkie rysy. Rysy ze szlifowania. Bo wysoki poler będzie jeszcze na czym innym.
Aha. To jest kurde coś. Zobacz, chodzisz sobie wczoraj w nocy po plaży, znajdujesz bursztynek i go robisz z niego biżuterię.
Tak jest, dokładnie.
Jedyną na świecie. O, życie. Ale to wiesz, to będzie diament z tego.
To jest wiśnia.
Pięknie.
Ale to jest ryzyko, jak będziemy, kurczę, chcieli robić robala, nie?
No, nie no to wiesz, to...
Ale nie, bo to można go ręcznie zrobić, bez maszyny, bo maszyna to widzisz, ona jednak drze. A tu trzeba jednak mimo wszystko docisnąć, nie?
No. Ale zobacz, z jakiego tego zaroślaka.
Patrzę teraz, jak światło się zachowuje. Jak tak tańczy za bardzo, wiadomo, że trzeba podrównać.
Aha. No ja to bym nie wpadł, ja to wiesz, u mnie to bym szlifierował na kamień.
Ono musi tak łagodnie, łagodnie, prawda? I teraz łagodność jest.
Przejścia takie muszą być.
Właśnie, żeby ich nie było. Ono musi po prostu tak jakby nie skakać, nie?
A kumam o co, płynąć.
Jak światło skacze, znaczy, że jest nierówna powierzchnia.
Mhm.
Dobra. Ono musi ładnie... O, tutaj jeszcze bym zrobił.
A faktycznie teraz już wiem, o co kaman.
No właśnie, no właśnie. O, ono tutaj jest końcóweczka.
Musi płynność. No wiem, widzę właśnie, no.
Dobra, i tu bym powiedział, bo to jest jeszcze brud, prawda? Ta pasta też, on tutaj fałszuje ten obraz.
Mhm.
Ale dobra, to bym zostawił. Teraz znowu zmieniamy sprzęt.
O, ale jak to wygląda już pięknie, nie?
I zobacz, jak bursztyn w zasadzie jest łatwy w obróbce, tak?
No kurde, no ale jaki jest ciężki do znalezienia.
Chwila, moment i masz zrobiony. No, można kupić, nie?
No, kupić też. Ale to jednak, jak ja patrzę, co znalazłem kiedyś,
Czekaj, czekaj, daj mi tę szmatkę. To jest ten feler, ale kurczę blade, mam w zamian to, że ja mam cicho, tak?
jest dobrze.
Dobra.
Wyprodukowane.
I teraz tak, polerowanie to jest w zasadzie tylko już nabłyszczanie. Nabłyszczanie. To już tutaj nie trze w ogóle, czy nie trze, nierówna. Tylko tak, porównaj teraz sobie tą jakość.
Mhm.
O, widzisz, co to się robi?
Ale wyciąga kolor i błysk. Nie no, mega.
W tym momencie to już jest po prostu klejnot, tak? I bym powiedział dziękuję. Zrobione.
Zajebiście.
Teraz latareczka
Masz trochę resztę?
i patrzymy, co z tego wyszło. Patrz, patrz, co znalazłeś.
Ja pierdziu, mistrz. No klej, no mało powiedziane, nie?
A co było przed szlifowaniem, prawda? I zobacz, jaką robotę robi.
Przecież takie coś była, kora jakaś taka.
Tak, tak.
Nie była ziemia. Z takiego czegoś wyciągnąć takie coś. Zajebiste.
I zobacz, dobrze, że kory nie likwidowałem, bo byłoby, no mówię, plastik byłby, tak?
Golas by był, dokładnie.
Aczkolwiek on ma, co ma? Mgiełkę.
No tak, jest taki...
Duszek, jest taki duszek. A ta mgiełka to podobno, nie wiem, czy to prawda, to są takie, no, rozpuszczone powietrze, tak?
No faktycznie.
Powietrze czy tlen. To jest właśnie, tak, on nie jest zupełnie czysty, ale właśnie przez tą mgiełkę jest atrakcyjniejszy.
Zajebione. Ale i to dno zostawione nie zrobiło z niego szkła z PRL-u, nie?
Tak, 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 nie, właśnie to musi być, kurczę.
Zajebiście.
I teraz tak, poczekaj jeszcze, bo to trzeba jeszcze umyć. Jak umyjemy,